Witamy w kolejnym odcinku Poradnika Młodego Kierowcy. Tym razem skupimy się na ubezpieczeniu szyb w pojeździe. Ubezpieczenie szyb stanowi ochronę przed stratami powstałymi na skutek zniszczenia czy uszkodzenia szyb zamontowanych w naszym pojeździe. Jest formą dobrowolnego zabezpieczenia, którą dokupimy wyłącznie do polisy OC lub AC i nie ma możliwości jej zawarcia oddzielnie. Omawiany rodzaj ubezpieczenia gwarantuje pokrycie kosztów oraz organizację naprawy lub wymiany szyby przedniej, inaczej mówiąc czołowej, szyb bocznych oraz szyby tylnej, o ile nie stanowi ona integralnej części dachu pojazdu. Uwaga! Ochrona nie dotyczy zwykle szyberdachu oraz szyb panoramicznych. Przed czym chroni ubezpieczenie szyb? Zdarzeniami losowymi, czyli np. uszkodzenie szyby przez spadającą gałąź, ekstremalnymi zjawiskami pogodowymi, m.in. opadem gradu, zdarzeniami drogowymi jak kolizja spowodowana z naszej winy, czy spowodowanymi przez osoby trzecie, to jest akty wandalizmu czy próby włamania do naszego pojazdu. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę przy tym typie ubezpieczenia? Czym jest suma ubezpieczenia? Jest to suma, jaką maksymalnie wypłaci towarzystwo w celu wymiany szyb w samochodzie w ciągu całego roku polisowego. Oczywiście im wyższa suma ubezpieczenia, tym lepiej dla właściciela auta. Większość ubezpieczycieli ustala tą kwotę na poziomie 5000 zł. Udział własny w ubezpieczeniu szyb jest to przeniesienie części kosztów naprawy na właściciela pojazdu w razie stłuczenia czy pęknięcia szyby. Nie każdy ubezpieczyciel wymaga od klienta udziału własnego w tym rodzaju ubezpieczenia. Nie stosują go m.in. Warta czy PZU, a w niektórych towarzystwach może zostać zniesiony za dodatkową opłatą. Przykładowo udział własny w MTU wynosi 50 zł. Pamiętaj, że podczas likwidacji szkody możesz liczyć wyłącznie na montaż szyby dobrej jakości, jednak będzie to tak zwany zamiennik. Na dzień dzisiejszy jedynie dwa towarzystwa PZU oraz Generali pozwalają wykupić ubezpieczenia szyb z wykorzystaniem szyby oryginalnej, jednak wiąże się to ze znaczącym wzrostem kosztu zakupu ubezpieczenia. A jak przebiega sam proces likwidacji szkody? Najczęściej jest ona rozliczana bezgotówkowo. Towarzystwa ubezpieczeniowe zastrzegają sobie możliwość przeprowadzenia naprawy tylko we współpracujących z nimi warsztatach partnerskich. Oznacza to, że nie będziesz mógł skorzystać z usług autoryzowanej stacji obsługi. Mamy nadzieję, że rozwialiśmy chociaż trochę Twoich wątpliwości z zakresu ubezpieczenia szyb. I z tą myślą chcielibyśmy się pożegnać. Dziękujemy i do zobaczenia.